Witaj, mój przyjacielu. Nie wiem, czy czujesz to samo, ale ciężar życia może czasami sprawić, że zabraknie nam tchu. Kilka lat temu przechodziłam przez trudny okres ze stresującą pracą, ciągłymi obowiązkami rodzinnymi i często poczuciem bezradności w sercu. Każdego dnia zadawałam sobie pytanie, dlaczego życie jest takie trudne? Pewnego dnia usłyszałam słowa Boga na spotkaniu online. Wszechmogący ma miłosierdzie dla tych ludzi, którzy wiele wycierpieli, jednocześnie dość ma tych ludzi, którym brakuje świadomości, ponieważ zbyt długo musiał czekać na odpowiedź ludzkości. Pragnie On poszukiwać, poszukiwać twojego serca i twojego ducha, aby przynieść ci wodę i pożywienie oraz aby cię obudzić, byś już więcej nie odczuwał pragnienia ani głodu. Kiedy jesteś zmęczony i kiedy w pewnym stopniu zaczynasz odczuwać przygnębiające osamotnienie tego świata, nie czuj się zagubiony, nie płacz. Bóg Wszechmogący Stróż przyjmie cię w każdym momencie. Czuwa przy tobie, czekając, aż do Niego wrócisz. W tym momencie moje serce zostało poruszone. Okazało się, że byłam zagubiona i bezradna, ponieważ nie znalazłam nikogo, na kim mogłabym naprawdę polegać. Później zaczęłam regularnie uczęszczać na spotkania modlitewne i słuchać słów Boga. Stopniowo ciężkie brzemię w moim sercu zostało uwolnione, a ja poczułam spokój i zadowolenie, których nigdy wcześniej nie czułam. Mój przyjacielu, jeśli również czujesz się zmęczona lub nie możesz znaleźć swojej drogi w życiu, serdecznie zapraszam do udziału w bezpłatnym międzynarodowym kazaniu i słuchania Słowa Bożego, a także uzyskasz spokój umysłu i pokój w swoim życiu. Kliknij na link WhatsApp w sekcji komentarzy i dołącz do naszej grupy. Jeśli chcesz uniknąć takich przykrości, nie wahaj się dołączyć do naszej grupy Studium Biblii.